Autor.
Będziemy zaczynać.
Później jeszcze poproszę Lucynę, ona też
Ja myślę, że będzie okazja Jest ciepło właśnie. Jeżeli o mnie chodzi, to ja zawsze klimatyzacja. Jestem koleżanką z pracy, pracowaliśmy lata. Ale najpierw z Krzyśkiem i
Idziemy pooglądać.
Dobry wieczór Państwu. Bardzo serdecznie witam autora fotografii, autora wystawy, którą dzisiaj mamy okazję otwierać, pana Kazimierza Jastrzembskiego, artystę fotografika, który znany jest nam od wielu lat, którego kilka wspaniałych wystaw mieliśmy okazję tutaj w Oświęcimskim Centrum Kultury prezentować, począwszy od makrofotografii, przez od kilku lat uprawianą z wielkim zacięciem, artyzmem fotografię piktorialną. Przepraszam, pana mikrofon i musiałam sobie zjedzona.
Dziękuję. Przepraszam Państwa, techniczny błąd. Bardzo serdecznie witam wszystkich Państwa, którzy tak licznie zechcieli dzisiaj tutaj przyjść, podziwiać razem z nami sztychy prowincjonalne. Nazwa prowincja często bywa odbierana pejoratywnie. Natomiast tutaj dzięki sztuce pana Kazimierza Jastrzembskiego ta prowincja jest przede wszystkim piękna i liryczna. Mamy okazję zobaczyć niezbyt piękne zaułki widziane oczami artysty, które mają tak niepowtarzalny klimat, że z jednej strony pragniemy w życiu nowoczesności, z drugiej jednak ta prowincja, która jeszcze u nas istnieje, powinna być chyba pielęgnowana, a jeżeli już nie, to na pewno uwieczniana przez artystów pokroju pana Kazimierza. Ja bardzo dziękuję za to spojrzenie na prowincję. Oświęcim też jest miastem prowincjonalnym. Też znajduje się tu na paru zdjęciach. Niedawno mieliśmy okazję prezentować maleńką wystawę, która nie była uroczyście otwierana. Też fotografię pana Kazimierza z, z okazji Święta Miasta Oświęcimia, bo tam ten Oświęcim był naprawdę magiczny. Także zapraszam Państwa do oglądania tej wystawy, do rozmów z autorem. A teraz bardzo serdecznie dziękuję autorowi, że zechciał pokazać tą piękną prowincję w Galerii Tyle Światów. Ja panu bardzo dziękuję. I bardzo, bardzo się cieszę, że ta wystawa będzie mogła tutaj przez miesiąc gościć u nas, że będzie to taki właśnie zaułek, y, który sprzyja artystom, skupieniu, liryce. Także bardzo dziękuję i Państwu, i autorowi, i proszę autora o parę słów.
Witam serdecznie wszystkich miłośników, ewentualnie przyszłych miłośników fotografii. Dziękuję serdecznie Oświęcimskiemu Centrum Kultury, pani Madzi, która pięknie, że tak powiem, wszystko powiesiła, ułożyła, ustawiła. Jestem bardzo zadowolony.
Teraz może dwa słowa na temat tytułu jeszcze, więc sztychy mają się kojarzyć ze starą techniką drukarską, co jest oczywistym nadużyciem, bo to jest wszystko wspierane komputerem. No, natomiast prowincja, tak jak mówię, to y, ceniliśmy prowincję zawsze wysoko. Jedna z wersji tytułu była Kochamy polską prowincję. Y, co jeszcze? No, jeżdżąc na jakieś plenery zawsze zatrzymywaliśmy się, się gdzie się tylko dało, we wszystkich miasteczkach. Później był już pewien problem, gdzie to było zrobione, więc na początku staraliśmy się zawsze sfotografować jakąś tabliczkę z nazwą miejscowości. Przystanek, bank, jakiś urząd, tak żeby później można było, że tak powiem, zidentyfikować, bo zdania były nieraz podzielone. Co jeszcze, co jeszcze chciałem powiedzieć? No, może mi w tej chwili. Zapraszam serdecznie do oglądania, do korzystania z bufetu. Chętnie odpowiem na wszystkie pytania. Natomiast poproszę teraz Lucynę Romańską o kilka słów na temat tej fotografii.
Dziękuję, Kazimierz, za, za taką przyjemność dla mnie. Zresztą nie po raz pierwszy będę mogła trochę powiedzieć na temat Twojej fotografii i na temat y, Twojej osoby również. Poprosiłeś, żeby krótko z tym, no nie obiecuję, że krótko. <laughs> Muszę przyznać, że Pani bardzo trafnie, pięknie opowiedziała o tej wystawie i to trafiając w samo sedno. Proszę Państwa, tak się składa, jak świat światem, albo mieszkamy w metropolii, albo na prowincji. Tak jak mówimy, albo wierszem, albo prozą. No pośrednich możliwości nie ma. Może być większa metropolia albo większa prowincja. No i to rzeczywiście jesteśmy, nie będziemy tutaj dokładnie definiować, czym jest prowincja, ale na pewno jest to temat też odwieczny dla artystów, również w fotografii. No i może być przedstawiana w sposób liryczny, jak na przykład w malarstwie Chagalla, sympatyczny, jak w serialach typu Rancho, czy, czy w filmach U Pana Boga za piecem, ale może być też prowincja pokazywana z jakimś obrzydzeniem, jak w znanej nam lekturze Sienkiewicza Siłaczka, prawda, ten jego obrzydłówek, który pojawia się w noweli, gdzie próbuje obrzydzić, pokazać z najgorszej strony prowincję. Jaka jest prowincja Kazimierza? Na pewno, jak pani powiedziała, bardzo liryczna i bardzo malownicza, ale ona jest malownicza nie głównie dlatego, że tutaj przeważają zdjęcia naturalnie malowniczych miejsc, aczkolwiek takie są, jak na przykład to, które akurat zasłaniasz, prawda, z malwami przed wiejską chatą. To miejsce jest malownicze, czy malownicza jest łąka, czy pejzaż z krowami. Natomiast znajdziecie Państwo tutaj kadry Przy których no, nie zatrzymalibyśmy się ani turystycznie, ani fotograficznie, ale pokazane są w sposób piękny, malarski, intrygujący, bardzo melancholijny nawet, bo, a osiąga to Kazimierz dzięki technice modern piktorialnej, nawiązuje do takiej tradycji, która fotograficznej, która powstała już ponad sto lat temu. Te fotografie nawiązują do idei piktorializmu, bo gdybyśmy zestawili te stare fotografie i fotografie Kazimierza, to stylistycznie one nie mają nic wspólnego. Ale daje ta, ta idea, czy ten prąd, to był pierwszym prądem takim artystycznym w historii fotografii. I Kazimierz wraca do tej idei, która pozwala artyście, fotografikowi na manipulację obrazem fotograficznym. Bo jak każdy zauważył, nie jest to czysty dokument. Gdyby to był dokument, to pewnie byśmy bardziej obojętnie przeszli obok tych fotografii. Bo musicie Państwo przyznać, że fotografia nam w jakiś sposób spowszedniała. Kiedy byłam dzieckiem, to w rodzinie jeden wujek miał aparat i kiedy robił zdjęcie, to było wielkie święto. Te fotografie teraz skrzętnie się przechowuje, bo są wielką pamiątką, a teraz zalewa nas morze fotografii. Nie jesteśmy już tacy ciekawi zdjęć wykonanych przez, często przez innych ludzi w odległych krajach, bo sami tam jeździmy na wakacje i sami sobie robimy te zdjęcia. Nawet y, łatwiej podróżować po Polsce, znaczy również po Polsce i sami odwiedzimy sobie te miejsca, zrobimy komórką pamiątkowe zdjęcia. Natomiast ta fotografia piktorialna pokazuje nie tylko miejsce, ale również to, jak odbiera ten świat artysta. I odbiera w sposób swój, indywidualny. Jest to technika, wymyśl, technika własna, bym powiedziała, bo nie da się osiągnąć tych efektów jakimś prostym, jednym filtrem. Trzeba trochę popracować, trzeba wypracować sobie swój styl, trzeba mieć pomysł na zrobienie tych fotografii. I wydaje mi się, że, no, na, nie wydaje mi się, jestem pewna, przemyślana wystawa, która powstała nie w ciągu jednego sezonu, tylko w ciągu kilku lat. Zdjęcia starannie dobrane, wybierane przez, przez kilka dobrych lat. Dobrze pamiętam, tak? Nie kłamię, nic do tej pory.
Tak, tak, tak.
Więc to
Kilka, kilka jest tegorocznych.
kilka jest tegorocznych, tak. Więc to jest starannie przemyślany pomysł, kształt, który się kształtował przez, przez wiele tygodni. Ale oprócz tego, że Kazimierz jest artystą, fotografikiem, to również działa w Stowarzyszeniu Fotograficznym Przeciw Nicości imienia Mieczysława Wielomskiego. Razem tam działamy.
Naszym takim domem fotograficznym jest uzdrowisko Goczałkowice-Zdrój, gdzie również zapraszamy serdecznie. piątego listopada będzie uroczyste rozdanie nagród w konkursie fotograficznym Polska jest piękna. I na czym polega to działanie, jeszcze powiem. Nie tylko na tym, oczywiście bierze, bierzemy udział w, w, w plenerach fotograficznych, wystawach fotogra- fotograficznych, organizujemy, organizujemy konkurs fotograficzny, ale taki dzień powszedni to jest po prostu praca nieraz fizyczna, gdzie trzeba zdjęcia wywołać, trzeba je oprawić, trzeba je często do galerii naszej na własnych plecach przenieść, powiesić, e, przygotować wernisaż, więc tutaj można na Kazimierza liczyć, ale nie tylko na, na Kazimierza, na wielu członków naszego stowarzyszenia. I też przyznaję, że po stronie Kazimierza jest bardzo dużo takich artystycznych inicjatyw, współpracy chociażby z artystami z Czech. Wiem, że dzisiaj goście z Czech przyjechali. Teraz Kazimierz, pomóż mi wypatrzeć. Z Hawierzowa. Niedawno została otwarta wystawa w Hawierzowie fotograficzna, również z naszym udziałem. Także bardzo się cieszymy, że jesteście tutaj z nami dzisiaj. No jakby międzynarodowa współpraca się rozwija. A ja bym jeszcze na koniec chciała jednej osobie skromnej podziękować bardzo. Otóż nieraz spotykamy się w domu u Kazimierza i wtedy Małgosia, jego żona, robi nam herbatki, kawki, kanapki, ciasteczka, obiadki. Także Małgosiu, jak artysta ma żonę, to rzeczywiście musi być bardzo cierpliwa, jesteś bardzo życzliwa, pomocna, wiele nam pomogłaś i te kwiatki są y, dla ciebie. A teraz jeszcze y, oddaję głos na chwilę Kazimierz, może chciałeś coś powiedzieć? Nie? Proszę.
Zapraszam bardzo, proszę się częstować.
Dobrze.
Dobra,
Nie, nie, ja mówię, ja
Zmienił, zmienił taktykę na tą wystawę. Ale jakaś taka jest ciekawa. Ale to jest, to jest...
Nie znamy, jak to się robi takie rzeczy.
Sztuka.
Już zakamerujesz. Mhm. Będzie film. Możesz wiedzieć, gdzie, ile to zwiedził. Mhm. Wszędzie.
Nie bezpośrednio, ale
Już to masz za sobą, tak? Dziecko jest.
Takie, takie fajne.